Witam wszystkich i zapraszam na kanał aTech. Dziś przyjrzymy się ambitnemu projektowi opracowanemu przez duński rząd, wyspie do produkcji zielonej energii. A gdyby 34 miliardy dolarów inwestycji kapitałowych mogły zaspokoić potrzeby energetyczne 6 milionów ludzi i to bez zanieczyszczania środowiska, zrobiłbyś to? Na to pytanie z hukiem odpowiada obecnie Dania, kraj liczący 6 milionów mieszkańców. Zapraszamy na kolejny odcinek na aTech. Zielona energia wydaje się być jednym z kluczy do przyszłości ludzkości. Jeśli się uda, będzie to oznaczało zmianę społeczną o implikacjach dla całej planety. Coraz wyraźniej widać jednak, że do rozwiązania kryzysu klimatycznego potrzebne są bardziej radykalne zmiany. Recykling odpadów i odłączanie urządzeń w stanie czuwania już nie wystarcza. W istocie w tej dziedzinie zrealizowano już kilka monumentalnych projektów. Park słoneczny na pustyni Tengger w Chinach zajmuje ponad 25 km2 i jest jednym z największych na świecie. Korea Południowa wykorzystuje obszar o podobnej wielkości do generowania energii z fal. Jest to możliwe dzięki sztucznej ścianie, która wytwarza energię pływów. Podczas gdy Wielka Brytania zasila około 600 tysięcy domów dzięki jednej dużej farmie wiatrowej na zachodnim wybrzeżu. Po drugiej stronie Atlantyku Kanada jest gotowa do otwarcia największej na świecie fabryki zielonego wodoru. Dania również jest zainteresowana przejęciem tej technologii. Będzie to krok naprzód w produkcji energii dla całej przybrzeżnej wyspy. Będzie to olbrzymi krok w dążeniu kraju do zielonej energii. Rządowy projekt samowystarczalnej wyspy będzie miał powierzchnię 11 tysięcy metrów kwadratowych, wielkość odpowiadająca 20 boiskom piłkarskim przy koszcie 34 miliardów dolarów. Trzy strony wyspy będą chronione wysokimi wałami, natomiast czwarta strona zapewni miejsce do cumowania dla łodzi potrzebnych do konserwacji i sprzętu. Ta wyspa będzie sztuczną konstrukcją, będzie się składać z dużej pływającej masy lądowej i powinna być umiejscowiona około 80 km od duńskiego wybrzeża. Między innymi będzie ona dołączona do miejsca otoczonego turbinami wiatrowymi. Początkowo będzie produkować wystarczająco dużo energii elektrycznej, aby zasilić 3 miliony gospodarstw domowych. To nieco więcej niż 2,7 milionów domów w dzisiejszej Danii. Ta skwantyfikowana prognoza dotyczy jedynie pierwszej fazy produkcji długoterminowej. Zdolność dostarczania energii z wyspy ma wzrosnąć do poziomu, przy którym możliwe będzie zasilenie ponad 9 milionów domów. Oznacza to początkową produkcję około 3 gigawatów energii, która z czasem wzrośnie do prawie 10 gigawatów. Świadomy ekologicznie duński rząd ogłosił na początku 2021 roku, że z największego producenta ropy w Unii Europejskiej przejdzie do 2050 roku do całkowitej eliminacji paliw kopalnych. Już teraz odmawia wszelkich nowych licencji na poszukiwanie ropy na swoich terytoriach na Morzu Północnym.
Ten projekt wyspy energetycznej jest kolejnym krokiem. Już 40% energii w Danii jest produkowane przez wiatr. Projekt ten ma wiele celów. Pierwszym z nich jest możliwość zainstalowania ponad 200 turbin wiatrowych, a tym samym wzmocnienie swojej niezależności w zakresie zielonej energii. W istocie turbiny są bardziej wydajne, gdy znajdują się na morzu, ponieważ mogą być większe i wykorzystywać ogólnie wyższe prędkości wiatru. Oprócz wielu pozytywnych skutków, jakie będą miały na środowisko, pojawią się też jednak pewne minusy. Szczególnie pojawiają się pytania dotyczące zanieczyszczenia tych infrastruktur, wpływu ich produkcji oraz faktu, że w końcu staną się one przestarzałe. Według niektórych badań morskie struktury tego typu stanowią schronienie dla ryb i innych morskich stworzeń. Z drugiej strony mogą one również zabijać ptaki. Ogromna ilość energii wiatrowej wytwarzanej wokół wyspy będzie wykorzystywana w dużej mierze jako paliwo. Będzie to robione przez dużą ekologiczną instalację wodorową. Woda jest tak obfita w morzu, że wydajne staje się rozszczepianie cząsteczek wody w celu uwolnienia wodoru przy użyciu energii elektrycznej. Ten proces wytwarzania wodoru z wody nazywany jest elektrolizą. Zasadniczo polega to na przepuszczeniu prądu przez ciecz, co powoduje, że woda reaguje na dodatnio naładowaną anodę. Pozostawia to dodatnio naładowane atomy tlenu i wodoru. Przepuszczalna membrana między tymi dwoma elementami pozwala wodorowi na przejście i powrót do ujemnie naładowanej katody. W wyniku tego powstaje gazowy wodór. Gdy źródło energii elektrycznej wykorzystywanej do przeprowadzenia reakcji jest ekologiczne, jak w przypadku tutejszych turbin wiatrowych, cała reakcja jest wolna od gazów cieplarnianych i innych zanieczyszczeń. Oczywiście bez zielonej energetyki nadal handlowalibyśmy jedną formą energii za drugą. Szkody dla środowiska powstałyby już przy produkcji energii elektrycznej wykorzystywanej w elektrolizie, a dodatkowo straciłbyś część tej energii w plonach reakcji. To sprytne połączenie ogranicza szkody środowiskowe głównie do obiektów potrzebnych do budowy. Łączy w sobie wyspę i związane z nią wymagania i to bez wpływu na samą produkcję energii. Raz wyprodukowany wodór można wykorzystać na wiele różnych sposobów. Oprócz energii elektrycznej dla domów obejmuje to produkcję paliwa amoniakalnego. Ten rodzaj paliwa może być wykorzystywany do zasilania statków w sposób przyjazny dla środowiska, ale również samolotów. Opcja paliwa lotniczego jest szczególnie interesująca z ekologicznego punktu widzenia, biorąc pod uwagę wysokie globalne zapotrzebowanie. Samoloty są odpowiedzialne za dużą ilość emisji dwutlenku węgla do środowiska. Produkując paliwo tą metodą, można również w ramach procesu produkcyjnego pozyskiwać węgiel z powietrza, co stanowi dodatkową korzyść dla środowiska. Wodór produkowany na wyspie ma być również wykorzystywany w dalszej perspektywie do zasilania pojazdów oraz zakładów przemysłowych. Morska wyspa może okazać się dużym atutem dla Danii, przynoszącym długoterminowe korzyści gospodarcze oraz korzyści dla środowiska. Sąsiednia Szwecja znalazła już sposób na efektywne radzenie sobie z odpadami. Opracowali oni system, który jest tak wydajny, że kraj ten musi importować odpady. Dzięki tej technologii zarabiają zarówno na odzysku odpadów, jak i na ich sprzedaży jako paliwa. Podobnie Dania będzie pompować paliwo ze swoich przybrzeżnych wysp z powrotem na ląd w postaci płynnej przez ogromne podwodne rury.
Paliwo to będzie wykorzystywane głównie do zasilania domów, różnych gałęzi przemysłu oraz transportu, ale pozwoli to również na wzbogacenie się kraju poprzez eksport tego produktu. W przeciwieństwie do wcześniejszej produkcji ropy, paliwo to mogłoby być również sprzedawane po wyższej cenie jako forma zielonej energii. Mówi się, że zainteresowana jest tym Holandia oraz Niemcy. Minister zdrowia Dan Jorgensen powiedział o projekcie, że oprócz zaspokojenia zapotrzebowania kraju, ich strategia polega na pomocy innym krajom Unii Europejskiej w osiągnięciu ich celów. Jego zdaniem w dłuższej perspektywie projekt ten powinien być szczególnie lukratywny dla kraju. Nawet rozpoczęcie budowy jest jeszcze odległe. Planowany termin rozpoczęcia to 2026 rok. Po wyszukaniu inwestorów i dalszym planowaniu technicznym, a także ocenie skutków samego projektu i wpływu na środowisko, komisja zdecydowała o ogłoszeniu przetargu. Dokładna lokalizacja budowy jest wciąż trzymana w tajemnicy, co chyba nie jest zaskakujące. Będzie to najdroższa budowa w historii Danii. Jest to kolejny duży krok dla duńskiego przemysłu turbin wiatrowych. Ukończenie takiego projektu sprawi, że duński przemysł utrzyma się na pionierskiej pozycji. Zielona rewolucja jest już mocno zaawansowana. Oczywiście już teraz kraj ten wytwarza ponad 50% energii wiatrowej w Unii Europejskiej. Istnieją surowe przepisy dotyczące różnorodności biologicznej, leśnictwa i zrównoważonych paliw, a roczny raport energetyczny będzie podążał drogą do neutralności węglowej, która jest kluczowym celem polityki Danii. To nie jest jedyna duża budowa energetyczna dla Danii. Politycy tego kraju zobowiązali się do realizacji drugiego projektu na naturalnej wyspie Bornholm na Morzu Bałtyckim. Będzie on również przeznaczony dla produkcji zielonej energii. Czy tak duże rozwiązanie może odnieść sukces i rzeczywiście wpłynąć na kryzys klimatyczny? Daj znać w komentarzu, co ty sądzisz o budowie nowych źródeł dla zielonej energii oraz czy sam korzystasz z takiego źródła energii do ogrzewania np. twojego miejsca zamieszkania. Co sądzisz, czy będzie to przyszłość dla naszej planety i pozwoli nam uniknąć zanieczyszczeń na szeroką skalę? Jeśli podobał Ci się nasz temat dnia, zapraszamy do polubienia tego filmu. Aby cieszyć się większą ilością takich filmów jak ten, zasubskrybuj kanał, aktywuj dzwonek powiadomień, aby jako jeden z pierwszych zobaczyć nasz kolejny film i do zobaczenia wkrótce na ATECH.